Pierwsza połowa dosyć, dosyć ciężka, druga jeszcze większe ciężary. Wydaje mi się, że na to byliśmy przygotowani. Wiedzieliśmy o tym, że to będzie ciężki mecz walki, mało gry w piłkę. Tak więc cieszę się, że ten mecz jest już za nami. Cieszę się przede wszystkim, że wywozimy z Krakowa 3 punkty, bo to naprawdę gorący teren dla Motoru. Dzisiaj mój zespół pokazał charakter, team spirit. Można powiedzieć, że w drugiej połowie mieliśmy trochę szczęścia, trochę więcej, trochę mniej, ale wydaje mi się, że szczęście sprzyja lepszemu zespołowi, a my na pewno tym zespołem jesteśmy lepszym.
Jeżeli są pytania, to proszę o zadawanie pytań.
Panie trenerze, dlaczego Polak dzisiaj nie zagrał, nie pojechał w ogóle do Krakowa?
Rywalizacja, tak? Rywalizacja. Na konferencji przedmeczowej mówiłem, że mamy wszystkich zawodników do dyspozycji. Dzisiaj ze względów bardziej taktycznych wiedzieliśmy, że ten mecz będzie wyglądał tak, jak wyglądał. Dużo walki, dużo, dużo gry w powietrzu. Uznaliśmy, że w tym pierwszym meczu z nami nie pojedzie.
Ten początek taki troszeczkę bojaźliwy. Oddaliście inicjatywę Hutnikowi. I czy byliście na to przygotowani, że tak zaatakują od razu od pierwszej minuty?
Tak, oglądaliśmy mecz z Tychami, który Hutnik rozgrywał. Zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że to będą proste środki, zagranie na napastnika silnego, który bardzo dobrze gra tyłem do bramki, zebranie drugiej piłki. Mieliśmy na początku troszeczkę problemów, dlatego cofnęliśmy Swendros z ósemki na szóstkę po to, żeby te drugie piłki były zbierane. Tak więc, tak jak powiedziałem, no, jestem zadowolony z tego, że ten mecz już jest za nami, a jeszcze bardziej z tego, że mamy 3 punkty.
Nie żałuje pan troszeczkę, że Fuji miał te trzy sytuacje takie między 15 a 17 minutą, takie trzy bardzo podobne.
Jeszcze raz, kto miał?
Fudzikiewicz, trzy strzały te pomiędzy 15 a 17 minutą, że nie padło jednak coś?
No tak byliśmy ustawieni, tak pod kontratak byliśmy ustawieni. Wiedzieliśmy, że przeciwnik gdzieś będzie się musiał odkrywać. Tak chcieliśmy zagrać. Szkoda, że nie wyszła jedna czy druga sytuacja. W końcówce też mieliśmy jeszcze, Firlej miał sam na sam, no ale to już był inny mecz, to już był otwarty mecz. Hutnik mocno się odkrył, bo chciał zdobyć wyrównującą bramkę.